Cześć, tu znowu ja, tym razem chyba dobrze. Już nagrywam, tak? Dobrze. No. I to jest mój kolejny odcinek przygód podróżnika. Wiem, już powtarzam się, ale tak. Przed chwilą kopałem tutaj, ale to się nie nagrało. O, tutaj jest węgiel. O, to nawet dobrze, że mi się ten kilof rozwalił. Tak. Jeszcze nie ma nocy, ale wiem. Fajnie. Tak. Za chwilę będziemy nadal kopać. A chwilę chwilowo zrobię tak. Już idę na dół i idę kopać dalej. No. Dobrze, że tego nie zauważyłem wtedy. Gdy. Tak. To będzie. Haha. No i tak. Widzicie, ja kopię węgiel teraz, a zaraz, jeśli będzie noc, to zrobię miecz i pokazuję kilka, kilka rodzajów potworów. Mm. Ha. Tak. Jak widzicie, ten odcinek będzie dosyć nudny, ale lubię głową kopać.
Ja do telewizji wiedzą.
No.
Dlaczego?
Tak.
Myślałam, że to na plejach leci.
Właściwie to zaraz będę. Nie może ten odcinek długo trwać, bo mam jeszcze limit włączony. Nie. I
Tam działa telewizor? Ej, tam działa telewizor?
yy, tak.
No działa.
Zaraz będę kopał dalej, a
Komórka działa, tak, tak działa.
ale tutaj był węgiel, tak? No. To idziemy w tą teraz stronę. O, a w tą, no. Bo tutaj, a nie, to no. O, teraz już się nam przyda. Love.
Tutaj mamy żelazo. Wow, fajnie. Tak, mamy żelazo. To jest właśnie żelazo. I tak. Żelazo można wy-, no, wydobywać jedynie kilof. Czy nie, jedyn-, nie jedynie, ale najmniej to, to y, kamiennym kilofem. A przy okazji sobie zrobimy my mieczyk. O, właśnie. Tak. Yy, najpierw zrobimy kilof i teraz zrobimy jeszcze mieczyk. Opa. Idę zobaczyć, czy jak tam sytuacja na dworzu. Chwilowo nic nie widzę. Tak. Nic nie widzę. Widzę. I chwilowo teraz będzie krótkie cięcie, ale najpierw wydobędę ten, te żelazo. Zo. Okej, no to dzisiejszy odcinek już zakończymy ten. Znaleźliśmy żelazo, mam nadzieję, że był interesujący.